Teren Nadleśnictwa Lubliniec jest obszarem taki, który sobie w szczególności upodobała osnuja gwiaździsta. Z tym szkodnikiem leśnicy mają do czynienia w zasadzie od czasów powojennych. Osnuja jest typowym szkodnikiem drzewostanów iglastych. 95% drzewostanów w Nadleśnictwie Lubliniec to są drzewostany właśnie sosnowe. Stąd może też właśnie takie upodobanie siedliskowe i też może i klimatyczne, no i warunki oczywiście drzewostanowe, sosna, szkodnik sosny, no to to występowanie tu się właśnie jakoś tak koncentruje. Tutaj mamy ostatnią spóźnioną osnuję, która jeszcze wyszła i zamierza udać się w korony drzew.
Rójka osnui gwiaździstej odbywa się w dni słoneczne i ciepłe. Największe nasilenie lotu następuje mniej więcej od godziny 11 do godziny 14. Samice po wyjściu z gleby wędrują po pniu sosny w korony. Na pniach sosen oczekują na nie samce, gdzie dochodzi do aktu kopulacji. Samice po złożeniu jaj natychmiast giną. To dzieje się również z samcami. Ze złożonych jaj lęgną się larwy, które żerują na igliwiu sosny zwyczajnej. Po zakończeniu żerowania larwy spadają bezpośrednio do gleby. Zniszczeń dokonuje owad w stadium larwy.
Szkodliwość tego owada, tej osnui polega między innymi na tym dla drzewostanów, że ona prowadzi taki tryb żerowania rozrzutny. Zaczyna żerowanie od nasady igły, czyli ona nie zjada, powiedziałbym tak, bardzo ekonomicznie igiełek sosny od końca, tylko właśnie od nasady odgryza, te igły spadają, czyli prowadzi taki rozrzutny tryb żerowania. W efekcie masowego występowania może doprowadzić do znacznego osłabienia poprzez właśnie defoliację, czyli ubytek znaczny igieł w koronach drzew. Jeżeli do tego mogą dojść inne czynniki, takie stresogenne, jak na przykład susza, jak możliwość wystąpienia innych owadów szkodliwych, wówczas ten ekosystem leśny może Doznać szkody poprzez zmasowane występowanie szkodników i wtedy może dojść do konieczności przedwczesnego wycięcia drzewostanów na skutek żerowania osnui jako tego szkodnika pierwotnego. Specyfiką osnui jest żerowanie na drzewostanach tak mniej więcej w wieku 40 do 60-70 lat, a więc wiek drzewostanów młodszych. Wtedy te drzewa na pewno mniej przyrastają, ale jeżeli stracą też aparat asymilacyjny, no to wiadomo, że może to prowadzić do zamierania dużych powierzchni drzewostanu. Czy wyrządzane szkody wpływają na wartość techniczną surowca drzewnego? No to tutaj nie ma to znaczenia, dlatego że jest to szkodnik aparatu asymilacyjnego liścia, więc nie pogarsza się jakość techniczna. W 2022 roku na terenie Nadleśnictwa Lubliniec zabieg ograniczenia występowania osnui gwiaździstej będzie przeprowadzony na powierzchni 950 hektarów. I jest to powierzchnia, która od kilku lat mniej więcej w tej wielkości jest realizowana. Około tych 1000 hektarów. Taka stała powierzchnia, na której wykonuje się zabiegi. Stała w tym sensie, że hektarowo, natomiast oczywiście w różnych lokalizacjach.
Żeby określić, czy już możemy rozpocząć zabiegi chemiczne, chcieliśmy tutaj jedno drzewo na tej powierzchni. Czego szukaliśmy na tym drzewie? Szukaliśmy jaj i młodych larw, ponieważ środek, który stosujemy w tym roku, działa właśnie jajobójczo oraz żołądkowo na te larwy, które sobie już zaczynają żerować.
I tutaj właśnie mamy larwę szkodnika osnui gwiaździstej. W tym kokonie takim pajęczynowym jest ruszająca się, jest żywa. No i tutaj widzimy też, że ta igiełka tutaj sosny jest nadgryziona, czyli żeruje i to był właśnie ten moment, kiedy należało podjąć działania związane z ograniczaniem występowania.
Ilość owadów, która zagraża danemu drzewostanowi, stwierdziliśmy już wcześniej podczas jesiennych poszukiwań szkodników pierwotnych sosny. A teraz sprawdzamy fazę rozwoju tych szkodników. Czy już są na tyle rozwinięte, że możemy zacząć je zwalczać, ograniczać ich populację. Ilość szkodników, jaką znajdziemy już bezpośrednio przed zabiegiem na drzewie, nie ma znaczenia w wykonywaniu zabiegu.
To jest samolot PZL M18 Dromader produkcji Państwowych Zakładów Lotniczych w Mielcu. To jest samolot typowo rolniczy, czyli do zabiegów agrolotniczych. W tej chwili dla lasów państwowych opryskujemy las. No i przede wszystkim gasimy pożary lasów. W tej chwili nie możemy wykonać tego lotu na razie, bo wiatr jest za silny. Dopiero jak wiatr osłabnie poniżej 4 metrów na sekundę, no maksymalnie 4 metry na sekundę. W tej chwili rękaw jak jest wyprostowany, to wiatr wieje z prędkością około 8 metrów na sekundę. No i oczywiście musi być taka pogoda, że same przepisy wykonywania lotu. Musi być odpowiednia widzialność i podstawa chmur. Przy tego typu lotach to podstawa chmur może być te 200 metrów, ale widzialność 2 km to jest troszeczkę za mało, bo latamy na wysokościach parterowych. Teraz jest mnóstwo masztów, anten, wiatraków, linii wysokiego napięcia, a poruszamy się z prędkością 50 metrów na sekundę, także może być czasem za mało czasu na ominięcie takiej przeszkody. Czyli widzialność musi być raczej dobra.
Mamy tutaj samochód platformę, wyskalowany zbiornik o pojemności 1000 litrów, który służy zarówno do przygotowania cieczy użytkowej, jak i następnie jej mieszania. Jest to preparat, który działa wyłącznie na stadium larwalne owada. Środek ten powoduje, że larwa nie przechodzi kolejnych wylinek. Działa on kontaktowo i żołądkowo. Kontaktowo działa na stadium jaja, czyli ma działanie owicydowe, które powoduje, że z potraktowanego jaja nie lęgną się larwy, bądź wylęgnięte zaraz giną. Larwy po zjedzeniu i potraktowanego tym środkiem igliwia nie przechodzą kolejnych wylinek, co uniemożliwia przeobrażenie w owada doskonałego. Preparat ten dla organizmów stałocieplnych zwierząt, ludzi jest praktycznie nieszkodliwy. Jest to preparat, który działa wyłącznie na stadium larwy, więc nie szkodzi on przede wszystkim owadom zapylającym. Dzisiaj preparat ten zostanie zastosowany przeciwko osnui gwiaździstej. Celem uzyskania jak najwyższej skuteczności biologicznej środka loty wykonywane są we właściwej temperaturze, wilgotności powietrza i przy właściwym wietrze, czyli nie przekraczającym 4 metrów na sekundę. Wilgotność powietrza powinna wynosić co najmniej 60%. Warunki te do spełnienia są wyłącznie we wczesnych godzinach rannych bądź w godzinach wieczornych. W starszym piśmiennictwie leśnym osnuja gwiaździsta była nawet nazywana trądem, co świadczy o skali zniszczeń, jaki potrafił ten gatunek dokonać.
Samica osnui gwiaździstej składa od 25 do 35 jaj. Brudnica mniszka, najgroźniejszy foliofag drzewostanów sosnowych, składa ich 250. Tutaj jest widoczna bardzo różnica w skali potencjału gradacyjnego. Więc skąd bierze się to, że mimo tak relatywnie słabego potencjału w porównaniu z najgroźniejszymi foliofagami sosny, brudnicą, mniszką, strzygonią czy też barczatką, właśnie ten owad jest tak groźny. Decydujące znaczenie ma uwarunkowana genetycznie cecha zapadania larw w stan diapauzy, czyli uśpienia. Stan diapauzy rozpoczyna się przed nastaniem niekorzystnych warunków i nie kończy się on natychmiast po ich ustaniu. Kończenie stanu diapauzy zależy wyłącznie od cech osobniczych, a nie od warunków pogodowych. Część osobników po przezimowaniu jednej zimy przystępuje do rójki następnego roku. Część populacji przystępuje dopiero w drugim bądź trzecim roku. Specyfiką masowych wystąpień osnui gwiaździstej jest ich długotrwałość i uporczywość utrzymywania się. Stan diapauzy trwa od 11 do 33 miesięcy, czyli od 1 do 3 lat. Powoduje to, że zabiegi i cały proces ograniczania jej populacji jest rozciągnięty w czasie i dość skomplikowany.
Jeżeli podejmuje się działania chemiczne na terenie lasów państwowych, to nigdy nie mówimy o tym, że podejmujemy totalną walkę ze szkodnikiem. Zabiegi mają na celu ograniczenie populacji, czyli zapanowanie nad ekspansją tego szkodnika, aby w efekcie nie doprowadzić do zamierania drzewostanu. Ale zdajemy sobie sprawę z tego przecież, że ten szkodnik jest elementem środowiska współzależności od występowania innych gatunków. No i tutaj stąd nie ma mowy o tym, że jest to zabieg totalnie likwidujący, ale zabieg ograniczający występowanie.
Znajdujemy się teraz w drzewostanie, w którym wyznaczono stałą partię kontrolną do jesiennych poszukiwań szkodników pierwotnych sosny. Na tym drzewie to żaden akt wandalizmu, tylko opisany numer i rok wykonania poszukiwań. Przystępujemy do nich najczęściej po pierwszych przymrozkach, gdzieś początkiem listopada. Co roku wybieramy w tym drzewostanie inne drzewo. Stworzymy taki zarys korony drzewa na powierzchni gleby i zaczynając od pnia, przesuwając się w stronę drzewostanu, zdzieramy tą pierwszą warstwę runa i szukamy zimujących stadiów różnych szkodników. Każdego znalezionego owada, którego znajdziemy podczas jesiennych poszukiwań szkodników pierwotnych sosny, pakujemy do specjalnych pudełek i wysyłamy do zespołu ochrony lasu, który oceni zagrożenie, jakie występuje w tym danym drzewostanie. Fachowcy na podstawie specjalnych norm mogą określić, czy dany drzewostan będzie w kolejnym roku zagrożony przez te szkodniki, które sobie w glebie czekają na wiosnę.
Takie drzewo jak to, wyznaczone do jesiennych poszukiwań szkodników pierwotnych sosny, spotkamy na terenie całej Polski, w każdym sosnowym drzewostanie prowadzone są właśnie te poszukiwania corocznie, żeby ocenić w skali całego kraju zagrożenie drzewostanów sosnowych.